Co to jest? Co to jest? Cześć, jak się macie, ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do kolejnego odcinka z Wait. Ostatni odcinek był trochę się drążył, jednakże teraz wchodzimy. Właśnie, obudziliśmy się tutaj. A w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że jakiś profesorek z przeszłości... Chwilę, przyciszę troszkę gierkę, bo trochę za dużo mi tu buczy, nie mogę się skupić. Więc... O, powinienem wziąć lampę. Oczywiście, lampa zawsze potrzebna. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że profesorek pisał nam te wszystkie liczby na ścianie. Okej. Lampa, czuję się przy niej jak stary przyjaciel. Moja łazienka się zgubiła. Jest cała pusta. To jest jakieś coś. Dobra, zanim pójdę, wam coś wytłumaczę tylko, że profesorek powiedział mi, że, znaczy przeczytałem, że mieszkali ludzie przede mną, dobra? I wszyscy ci ludzie mieli coś wspólnego z tymi całymi rytuałami, z tymi bożkami i z tym wszystkim. I profesor powiedział, że człowiek z przyszłości, czyli ja, będzie musiał to dokończyć, ten cały rytuał, bo ostatni rytuał jakoś się źle skończył, czy coś w tym stylu. <coughs> I żeby sprawdzić, czy połączenie całe działa pomiędzy jego światem i moim, czyli przeszłością i przyszłością, napisał liczby na ścianie. I to są te cyfry, tylko nie wiem, dlaczego je zmienią. Tego nie do końca rozumiem. Okej. Bożki reprezentują 5 aspektów. Tam były właśnie aspekty takie jak krótkotrwałość, coś tam, o właśnie. Krótkotrwałość, zmęczenie, izolacja, kreatywność i strach. Ale mam tylko 4. Jeden z nich zniknął. Zaraz, zobaczmy, co to jest. Stół dla 6, czy to jest to właśnie całe zebranie, ten rząd, samorząd? O co tu chodzi? Nie wiem, o co tu chodzi. O kuwa, o ja pierdolę. O nie, co się stało z lampą? Come on, lampa! Okej, zapaliła się. Czemu mi zgasła? Muzyka nie będzie teraz straszna? Czemu nie ma muzyki strasznej? No nie, lampa, lampa, nie, nie świruj mnie, lampa. Lampa! Co to było? Mam dziwne uczucie. Takie jakby postaci. Znaczy, że czuję kogoś. Coś. Wie, że tu jestem. Cholera, nagle jestem, kurde, i wiem wszystko w ogóle. To jest fenomenalne. Tu jest zamknięte, zablokowane. Czy ktoś tam stoi? Nie wiem, nie widzę. Gdybym widział, to może bym widział. Nie wygląda na zbyt pożyteczny ten gaśniczek. Okej, dobra, to ja tu zaraz przyjdę. Okej, te drzwi wyglądają, jakby tu nie pasowały. Są zablokowane, więc przejdziemy tutaj. Okej, tu są jakieś kamery. Są gniazdka. Wygląda na rozwalony. Gdzie ja kuwa jestem? Gdzie ja kuwa jestem? Śmierdzące te śmieci. Zepsuty wiatrak. Czy to jest Five Nights at Freddy's? Wszędzie są kamery.
Jest wiatrak, to jest... Nie. Nie powinno działać właśnie. Trochę ubrań należących do dziecka, to tak samo stare ubrania, większość z nich jest... Te zabawki, większość z nich jest zepsutych. Wygląda jak łóżko szpitalne. Stereo. Powinienem to włączyć? Na razie nie, zaraz włączymy. Toy car, desk, dobra, z zepsutą lampą. Lustro nie jest czyste, jakieś zdjęcie. To jest zdjęcie mojego salonu. Uuuu! Super straszne. Okej. <clears throat> Tu są pierdoły. Okej. Puste. Dobra, włączę to stereo. Stereo. Nie mogę się ruszyć. To wszystko? Okej, to wszystko. Dobre, ktoś kurde hit nagrał jakiś. Fajny był. Fajny był hit. To jest kuchnia. To jest jakiś inny apartament ogólnie. Dobra, co są jakieś... Ajajaj. Cholera. Nadeptałem na trochę talerzy. Nic się nie stało, mam nadzieję. Small oven. Dobra, jakiś coś tam. Lodówka, skurczę, z jakimś numpadem. Okej, dobra. Dobra, to będę musiał szukać kodu, super. Jakieś słoiki z czymś, co nie wiem, co to jest. Jakieś potsy, czyli... Co jest w środku? Nie powinienem patrzeć. Okej, nie pokaże mi w takim razie. Jaki skurczybyk z ciebie jest. Dobra, tam na górze jest bardziej interesujące, dlatego najpierw sprawdzę, co się dzieje tu na dole. Co? Super czysty... A new model... Dobra, czyli to jest jakieś nowe Czy to... Ej, chwila! Chwila, chwila! Czy to jest mieszkanie z przyszłości? Wiecie, o co chodzi? Dużo ciuchów, różne rozmiary. Kupa odciętych kucyków. Zrobionych z brązowych włosów. Super, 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 super. X-ray images were placed on frame above the toilet, they show upper body with various fractures. Dobra, czyli tutaj były obrazy X-raya z różnymi, kurde, rozwalonymi rzeczami klatki. Okej, nie wiem, co o tym myśleć. Ja też. Tutaj są wszędzie kamery. O co tu chodzi? Komputer, który został zainstalowany w ścianę. Nie wydaje mi się, żeby działał. Kuwa działa. Patrzcie. Okej, jakiś osobisty system operacyjny.
Zdjęcia, audio czy kamery? Zobaczmy. Cztery kamery. I don't see options and settings. Dobra, pokazuję tylko cztery czarne ekrany. Audio. Dobra, są jakieś wpisy audio. Jeden z 17, czyli 3 dni temu. Nie, przepraszam, nie jestem nim. Musisz mieć zły numer. Nie, słuchaj, nie jestem Ryszard. Ej, czy to my? Słuchasz mnie? Nie jestem nim. To ja. Kiedy dostałem ten dziwny numer telefonu, ale jak to się stało? Czemu jestem oglądany przez ten cały czas? Co? Są nawet starsze wpisy. Z 96. Ktokolwiek przejął te wpisy, robił to już bardzo długo. Ostatni rytuał został prowadzony 90 lat temu. Okej, to jest ten sam głos, co był na nagrywarce kasetowej. Mi się wydaje, że to poprzedni mieszkaniec. A tam było trzech. Nie wiem, kto brał udział w rytuałach, ale ktokolwiek to był, nie chciał tego robić. He was not going to go through with it. Dobra. Zaczął rytuał i zawołał wszystkie istoty, te pięć bożków, ale wtedy się zabił podczas procesu. Okej, wydaje mi się, że on chciał uwolnić ludzkość od tych aspektów, czyli wiecie, krótkotrwałość i te wszystkie pierdoły, które omawialiśmy wcześniej. Po prostu sobie wyobraź. Ludzkość bez strachu, bez śmierci, bez upadłości, to jest chyba solitude, jakaś taka poddaność, czy jakoś tak. Myśląc o tym, daje mi ciarki. Czy to byłoby dobre, czy złe, to nie jest dla mnie. Czekaj. Whether this would be a good or bad thing is for one to decide for himself. But that man. A, czyli to nie jest dobre ten, ale on myślał, że to będzie dobra rzecz. Zabijając się w środku rytuału, kontrakt nie mógł być podpisany na nowo, ale rytuał został, wiecie, przerwany. Nie był zapauzowany. Po prostu kreatur nie obchodziła ich decyzja, jego decyzja. Pewnie nawet nie zauważyły, że był martwy. Po prostu stoją, aż rytuał się skończy. Czekają, aby odejść. I będą czekały do momentu, aż następny attendant nadejdzie. Ktoś musi skończyć rytuał i podpisać kontrakt.
Release beings from waiting as they did. I musicie, dobra, uwolnić te postacie od czekania. Tak jak czekały przez 90 lat. Przepraszam, że to się tak ciągnie, ale wiecie, o co chodzi. Bla, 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 bla. Those beings are not meant to dwell here for long. Dobra, to o to chodzi z tymi wszystkimi, kurczę, pierdolcami, które dostajemy w tym mieszkaniu, bo te postacie cały czas są w naszym mieszkaniu i nam odpierdzielają różne rzeczy. <clears throat> Więc rytuał po prostu cały czas się dzieje. Ale czemu on to zrobił? Wiedział aż tyle? Dobra, zobaczmy zdjęcia. Dużo zdjęć apartamentu. Jest zdjęcie mnie wracającego z pracy. To naprawdę mnie denerwuje, wkurza, straszy. Co to jest? Zdjęcie pokazujące Bożka. To <clears throat> nie jest Bożek, którego mam. Musi być piątym. To jest opcja pod zdjęcie mówiąca odblokuj. Odblokowałem. No dobra, nawet mi nie pozwalał ten. Dobra, usłyszałem coś z daleka. Okej, nie ma innych zdjęć. Logout, zlogowałem się. Łóżko przyczepione na łańcuch. Super łóżko. Chwila, tu jest pudełko. Nie chcę tego otworzyć. Straszny smród stąd wychodzi. Dobra. O, krew! A znaki krwi są stare i wyglądają, jak ktoś próbował użyć krwi, żeby coś albo napisać, albo narysować. Ale nie poszedł z tym daleko. Zablokowane. O, tu jest ten bożek. Czyli mam wszystkie pięć. To wygląda jak włochaty penis. Jakby miał nieważne. <laughs> Dobra. Dobra, czyli musi być tylko jedna droga, żeby to wszystko zakończyć. Czyli co, idziemy kończyć rytuał, tak? Na to wychodzi. Ale za to nie Co to jest? Co to jest? Uj, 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 uj. O nie, lampa się zerwała. Co mam zrobić? Przestały się ruszać. Czy to ze światła? O. Chwila, chwila. Ja mogę to zapisać? O nie. Dobra, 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 dobra. Czy tylko tak mogę? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Wracamy, wracamy. Nie wiem, co się dzieje, ale mam bożka. Pierdziele. Strasznie cicho. Zbyt cicho. Kurwa, jak tu cicho. Okej, okej, tego nie chciałem. Tego ewidentnie nie chciałem.
Dobra, wszystkie bożki są tutaj. <laughs> Wygląda na to, że muszę je po prostu położyć. Tak, połóż buszki. Okej, położę latarnię. Pierwszy bożek. O Jezu, i tak muszę z każdym zrobić? Tak. Dobra, kolejny. Kolejny. Ale ty nie znasz rytuału, nie wiesz, na czym on polega do końca. Dobra, położył bożka. Okej. Okej. Kurde. O. Oho, są te wszystkie. Moja głowa boli. O Boże. Co to za uczucie? Co teraz? Czy czekają na mnie? Co powinienem zrobić? Ten jeden gościu zabił się w nadziei uratowania ludzi od tych wszystkich aspektów. Ale to nie zmieniło niczego. Po prostu zostawił ich w poczekaniu na 90 lat. Jedyną moją opcją będzie po prostu, żeby to skończyć. Wciąż mam broń. Dlaczego mi nie dają, żeby zapisać? Użyj broni, podpisz kontrakt, albo zastrzel kreatury. O kurde, czyli tu są różne endingi. Chcę najpierw zastrzelić kreatury. Panic reaction will be pull the trigger on them. I know that. O kurde, czyli się zawahał. Okej, czyli nie chcę. Po co mi dajesz to? Użyj broni. Okej, czyli nie ma jeszcze powodu, żeby użyć broni. A to się po prostu boi tutaj. To po co mi dajesz wybór, skoro... Dobra, nie widzę innej drogi. No to kurwa, po co mi dajesz opcję, ty kurwa kretynie? Okej, chcą, żeby podpisał kontrakt? Wydaje mi się, że rozumiem. To nie jest... Tu nie ma... Tu nie chodzi o to, czy mam wybór. To jest albo zrób, albo umrzyj kontrakt. Dali nam te aspekty, żeby nas kontrolować. Żeby trzymać nas w linii. Te postacie są dużo starsze niż my. Dużo mądrzejsze. Czuję to. Oni będąc tu rozwalają moją duszę. Ale to dobrze tłumaczę, co? Dobra, podpiszę i skończę to. Here goes nothing!
Hmm? Co? Co? Nie wiem, co się stało potem. Postaci nie pokazały żadnych reakcji. Tak powiedziałem lekarzom, kiedy znaleźli mnie w nowym apartamencie. Nie wierzyli mi. Okej. Nie spodziewałem się. Znaczy, spodziewałem się, że nie uwierzą. Czy zmieniłem coś? Nie wiem. Świat się nie zatrzymał. Tak mi się wydaje. Nazywam się Benjamin Moss. To był Benjamin Moss! To nie był Rondel, to był Benek. Dziękuję za słuchanie, za wysłuchanie tego wszystkiego. I co, to koniec po prostu, tak? Solution Transients, Playthrough 1 na 5, czyli są pewnie jest 4 inne endingi, tak mi się wydaje. Są jakieś tokensy. Tak, zapiszę to. Dostałem jakiś achievement za to. Co? Druga inwokacja? Co? Czy to są jakieś inne te? No dobra. Powiedzmy, że na razie nie wiem, o co chodzi w tej grze. Może to się wyjaśni. Wygląda na to, że to są jakieś przyszłe, kurcze, jeszcze historie z tym związane. Bo na początku mi się wydawało, że zakończyłem grę i to jest takie chujowe zakończenie. No ale wygląda na to, że Second Invocation, że coś tam się jeszcze będzie działo. Dobra, do tej gry wrócimy powiedzmy za tydzień czy za 2 tygodnie. Poczekam, aż ta seria nabierze wyświetleń, żeby dużo ludzi było gotowych na oglądanie drugiej części, więc jeżeli chcecie, podeślijcie całą playlistę komuś, kto wiecie, że mnie oglądał, przykładowo dla starych gierek RPG, a nie oglądali mnie teraz. Jeżeli chcecie, żeby... Chciałbym, żeby każdy odcinek otrzymał przynajmniej 15 tysięcy wyświetleń, żebym wiedział, że są ludzie, którzy chcą oglądać dalszą część tej serii. No, ode mnie to tyle. No nie wiem jak podsumować ten odcinek, szczerze nie wiem. Zrobiliśmy wszystko, trochę mi się wydawało końcówka dziwna. Wydawała mi się tak, nie miałem żadnego wyboru, nie dali mi wyboru, który by zmienił postać, wiecie, zakończenia. Więc wygląda na to, że po prostu tak się miało stać, więc chyba niczego nie spieprzyłem. Tam widziałem jakieś tokeny były, jakieś pierdoły, które miałem zebrać, ale parę razy się złapałem na tym, że miałem odwiedzić jakiś pokój, ja go nie odwiedziłem i no trudno. Dobra, no to widzimy się w tej serii z powrotem za parę tygodni. Ode mnie to tyle, kochani. Trzymajcie się. Do następnego razu. Mua! Pa, pa!